Witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj zapraszam na premierę zdrapki PŁYNNE ZŁOTO. Jest to zdrapka za dziesięć złotych. Szata graficzna jest bardzo ładna, taka błyszcząca, ze złotymi elementami. Chociaż pewnie ciężko będzie się drapało, bo zazwyczaj właśnie kiedy ta warstwa jest taka świecąca, no to wtedy ciężej ona schodzi, ale za chwilę się okaże. Zobaczymy, jak wygląda tabela wygranych. Główna wygrana to pięćset tysięcy złotych. Na dzisiaj zakupiłam trzy sztuki, także zapraszam Was do oglądania. Także zaczynam. Mamy tutaj wygrywające liczby i nasze liczby. Yy, można również znaleźć worek z pieniędzmi i wtedy wygrywamy przypisaną do niego kwotę lub też sztabkę złota i wtedy ta kwota się podwaja. To jest zdrapka z numerem siedem. Także zaczynam. Wygrywające liczby dwadzieścia trzy, siedem, trzydzieści siedem, cztery i dwadzieścia cztery. A moje liczby to dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści dziewięć, osiem, piętnaście, pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, dwa, trzynaście, jeden, trzy, dwadzieścia osiem, jedenaście i trzydzieści trzy. Także pierwsza zdrapka jest przegrana i mamy kolejną. Wygrywające liczby trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, sześć i osiem. Zdrapuje się całkiem nieźle. Myślałam, że warstwa będzie gorsza, że będzie się trudniej drapało, ale jest ok. czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, siedem, jeden, dziewięć, piętnaście, cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, pięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, dwa, trzydzieści osiem, dwadzieścia pięć, dwanaście i szesnaście. No niestety kolejna zdrapka przegrana. Gdzie były te literki? Tu gdzieś były G, E, czyli różne. I ostatnia zdrapka. siedem, trzynaście, trzy, trzydzieści siedem, piętnaście i moje liczby osiem, jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, dziewięć, dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, sześć, siedemnaście, dwadzieścia sześć, cztery, jedenaście, czternaście, trzydzieści sześć i trzydzieści jeden. Niestety yy, zła passa mnie nie opuszcza. Yy, no i kolejna przegrana, także dzisiaj yy, nie wygrała żadna zdrapka. Na trzydzieści złotych wydanych yy, nic się nie zwróciło. Także będę próbowała dalej. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy i pozdrawiam.